Witajcie byki na kanale Policzona Szama. Dziś będzie ciekawy odcinek. Wiem, że często to mówię, ale tym razem naprawdę będzie ciekawie. Pokażę Wam, jak przygotowuję piętnaście twisterów z dobrym makro na pół miesiąca. I nie jest to żaden challenge, więc po co tyle? Zrobię je jako jeden z posiłków do zjedzenia w ciągu dnia. Zawsze w gotowości. Gdzie taki jeden pyszny twister jako lunch czy podwieczorek będzie mógł uratować dzień czystej michy, utrzymując swoje założenia i cele. Jakby nie było, mamy jeszcze lato, gdzie większość czasu chcemy spędzać na dworze, a nie w kuchni. Czerpać radość z ciepłych dni, bawiąc się z rodziną, mamy czas na swoje różne pasje. Wyjmujemy, odwijamy i zjadamy, wiedząc, że nie zjedliśmy byle czego na mieście. Codziennie jeden z posiłków mamy z głowy na dwa tygodnie. Musi być łatwo mobilny, wygodny w jedzeniu, bez użycia sztućców, łatwo się podgrzewać, wrap idealnie się do tego nadaje. Robiliśmy już mega pokety, kto nie widział, odsyłam tutaj. I tam panierka bardzo Wam się spodobała, nie dziwię się, bo wychodzi mega. Więc lecimy dalej w podobnym klimacie. Pamiętajcie, jak materiał Wam się spodoba, łapa w górę, piszcie komentarze, może jakie kolejne pomysły na dużą ilość porcji zrobić. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, klikania w dzwoneczek, aby nie pominąć kolejnych praktycznych policzonych szam. Dzień dobry, będzie jeden twister.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dobra, mamy go. Odwijamy. O, zawinięty jak cukiereczek. A, ugryziemy, co tam. Mm. A po rozwinięciu, no niewiele. Dwa kawałki kurczaka, sos. No i widzicie, taki w środku twister. I słuchajcie, jaki by oryginał nie był, ja co do naszych mam dzisiaj pewne założenia, które chcę realizować. Obecnie zjadam sto sześćdziesiąt gramów białka dziennie. Chcę, aby było to rozdystrybuowane mniej więcej porówno na cztery posiłki. Dlatego twister musi posiadać mniej więcej czterdzieści gramów białka, jeśli ma stanowić dla mnie jeden z czterech posiłków. Będzie to też drugi lub trzeci posiłek w ciągu dnia, najczęściej na około treningowy, dlatego dobrze będzie, aby zawartość tłuszczu była na dosyć niskim poziomie. Węglowodany wyjdą z automatu, trochę z wrapa, trochę z panierki, trochę z maślanki. Wiem, że są osoby, które w ogóle nie będą zwracać uwagi na makro, na kalorie, dlatego spokojnie możecie sobie zwiększyć ilość tłuszczu w sosie, na przykład używając większej ilości majonezu. No i to właściwie tyle. Ja już makroskładniki zaplanowałem, zakupy porobione.
I możemy przejść do składników. A co do składników, to moi kochani, zobaczcie, co tu się dzieje, ile tego jest. Mamy oczywiście mięso, prawie dwa kilo, a dokładnie tysiąc osiemset gramów, bo wyjdzie nam po sto dwadzieścia gramów na jedną porcję. Skyr, który doda nam objętość do sosu oraz ładnie podbije białko. Mamy też dzisiaj zamiast w ogóle majonezu mamy jogurt grecki. No i kochani, pełen arsenał pod panierkę. Ojej, to będzie to. Będzie ogień, uwierzcie mi, do tego jeszcze musztarda. A i tutaj nie ma, zapomniałem. Panierkę dzisiaj nie lepimy na jajkach, a na maślance. Maślance połączonej właśnie z musztardą, z prochem. Macie wszystkie składniki. Łapcie, co jest potrzebne na piętnaście porcji super twisterów z dobrym makro. Możecie robić screenshota, zapisywać. No to co, zaczynajmy. Zaczynam od kurczaka. Staram się kroić piersi na sześćdziesięciogramowe kawałki. Wiadomo, raz trafimy pięćdziesiąt, raz siedemdziesiąt. Takie większe, grube kawałki polecam Wam stłuc. Dodamy miękkości i zmniejszymy grubość do pozostałych kawałków. Teraz marynata, zaprawa, musztarda sto gramów. Do tego wleję na razie dwieście mililitrów maślanki, aby lepiej się mieszało. No i nasze przyprawy, mnóstwo prochu, które dadzą świetny smak. Mamy tutaj trzy rodzaje papryk, jest słodka, jest wędzona, jest ostra. Mamy suszony czosnek, po prostu sól, nieco świeżo mielonego pieprzu. Powiem Wam, że całkiem udana kompozycja, którą wstępnie teraz wymieszam. Dodaję resztę maślanki, około stu gramów oraz nutkę ziół, o mało bym zapomniał. Jedna pełna łyżka gotowej mieszanki. Dokładnie wymieszajcie, jest gęstość i niesamowity smak, uwierzcie mi. Przelewamy teraz całość do naszych kawałków kurczaka i dokładnie obtaczamy każdą część. Odstawiamy na bok, niech się marynuje, niech się temperatura podnosi i robimy panierkę. Panierka z chipsów i panko to będzie coś. Dzisiaj znowu pewne modyfikacje i jeszcze większa ostrość. Do robota kuchennego czy dużego blendera, u mnie ninja z dużym kielichem, wrzucam sto gramów strongów extra hot pepperoni. Do tego sto gramów, czyli cała paczka Doritosów, również hot, ostra papryka i miksujemy, aż uzyskamy drobne ziarno podobne wielkością do panko, bo nasze chipsy z panko zmieszamy proporcją jeden do jeden. Mm, po zmiksowaniu dostajemy, zobaczcie, drobne kawałki chipsów, niesamowity zapach, glutaminian aż wypływa z tego kielicha. No i do osobnej, dużej miski na panierkę lądują nasze zmiksowane chipsy oraz cała paczka panko dwieście gramów. Dostajemy czterysta gramów świetnej panierki. Zrobiłem tak dużo, bo wolę mieć zapas, aby więcej zostało niż zabrakło. Wiadomo, jak zostanie, no to do pudełka, do boksa i będzie na kolejne panierowanie. To nie problem. Bierzemy ruszt od piekarnika i działamy. Każdy zamarynowany wcześniej kawałek kurczaka moczymy w panierce, suchą ręką dobrze oblepiamy z obu stron i przekładamy na ruszt.
Naprawdę sprawa banalna, szybko się z tym uporacie. Ja po jednej kratce do piekarnika, dokładnie połowa mojego kurczaka, zorientowałem się, że nie mam drugiej. No to szybko na dół, sąsiedzi są w takich sytuacjach niezastąpieni i mamy.
No jest, ostatni kawałek. Zobaczcie, marynata ładnie wykorzystana, panierka. Ja nie mogę, już się nie mogę doczekać. Zaraz wsuwam w piekarnik, już możecie rozgrzewać. dwieście stopni, termoobieg, od razu zarzucamy termoobieg. Niech ładnie przypiecze. No i idealnie. Wiadomo, każdy kawałek niech ma przestrzeń, aby gorące powietrze mogło opływać z każdej strony. Bierzemy dwa takie ruszty i wrzucamy do piekarnika. Jest już w środku. Jeszcze tyle kurczaka nie zdarzyło mi się naraz piec w piekarniku. Dwa ruszty, dwieście stopni, od piętnastu do dwudziestu minut w termoobiegu od razu. Tajemnica miękkiego i soczystego mięsa razem z chrupką panierką. Pamiętajcie, mięso musi mieć jak najwyższą temperaturę, zbliżoną do pokojowej, kiedy tylko wsuwacie do piekarnika. Mięsko kurczaczek pięknie się obrabia, możemy w tym czasie przygotować sos.
Z sosem nie ma filozofii, po prostu wrzucamy pięć kubeczków jogurtu typu skyr, do tego cały jogurt grecki czterysta gramów, doprawiamy solą oraz świeżo mielonym pieprzem. Dodamy nieco czosnku, cztery ząbki surowego czosnku na taką ilość spokojnie wystarczą, aby nie był zbyt mocny, intensywny. To będzie tylko delikatna nutka tego smaku. Dokładnie mieszamy i gotowy. I dwa dodatki, czyli sałata lodowa połowa główki pokrojona w kosteczkę. Tak samo pomidor. Duże dwa pomidory malinowe powinny wystarczyć. Sos oraz dodatki przyszykowane, kurczak przypieczony, zaraz komponujemy.
O, biorę najpierw ten dół, o właśnie, żeby mi nie spadł. Dobra, spróbuję chociaż ten jeden kawałek. Ach, się przyczepił. Dobra. O, coś przepysznego. Pikantność, chrupkość panierki. No i jest miękki, soczysty kurczaczek. Zjem cały kawałek, pal licho. Mm.
Na początek sos. Dzieląc wszystkie składniki sosu, dostaję około siedemdziesiąt pięć gramów na jedną porcję. Rozsmarowuję dokładnie po każdym. Na to sałata lodowa, pół główki idealnie wystarczyło, oraz pomidor. Duże dwa malinowe pomidory również się sprawdziły. Pora na króla naszego odcinka, pikantne kawałki kurczaka. Po dwa na twistera. Rozkładam po jednym, aby później wizualnie dopasować kawałki. Tam gdzie był duży, dokładam mniejszego i na odwrót.
Kochani, zrobiliśmy to. Popatrzcie tylko na ten widok. piętnaście wrapów wypełnionych odpowiednimi składnikami, aby stworzyć przepyszne twistery z pikantną panierką. W tym wypadku akurat jogurtowym sosie z lekko czosnkową nutą będzie naprawdę przepysznie.
Ja tylko zawinę je w sreberko, pokażę, co dostaliśmy, pełen kosz twisterów.
Dobra, moi drodzy, to był ciężki dzień. Zrobić piętnaście twisterów to nie taka prosta sprawa. Było warto na pewno. Teraz najlepsza część odcinka, zobaczcie, mam pierwszego. Próbujemy.
O, dużo sosu. Ładnie się już przegryzł, czuć trochę czosnek. No i kurczak, pikantność kurczaka. O, ale to będzie dobre. Jeszcze jeden. Mmm. I to jest wrap twister. O tak. Ale kurczak jest niesamowity. Słuchajcie, teraz Wam powiem, co z nimi robimy. Pierwszego tego wiadomo zjadam. Cztery wsadzę do lodówki, zawinę tylko papierem śniadaniowym. Powinny spokojnie wytrzymać. Zostanie mi dziesięć, które wsadzę do zamrażarki.
Chyba dziewięć. Dasz mi jednego?
Dobra, czyli dziewięć.
Dziękuję.
Jeden odpadł, dziewięć do zamrażarki. Niech będzie. No to akurat dwa równe tygodnie i powiem Wam, jak było.
Te na przyszłe trzy cztery dni do lodówki, reszta do zamrażarki. Jak odmrażam na patelni, na minimalnym płomieniu pod przykryciem. Tworzę taką gorącą atmosferę, kilka minut, aby ładnie tutaj się wszystko ogrzało. Rozmrożonego twistera i tak wrzucam na grillową patelnię, aby przypiec delikatnie miękkiego wrapa. Co do panierki, to zostało mi prawie sto gramów, czyli wykorzystaliśmy trzy czwarte wszystkich składników na panierkę. Wbijajcie na Instagrama Policzonej, tam dam wam znać, jak było po dwóch tygodniach jedzenia twistera na drugi czy trzeci posiłek. Tymczasem ja idę zajadać, a wy dajcie mi znać, jak się odcinek podobał. Łapa w górę, piszcie w komentarzach, czy znajdzie się wariat, który powtórzy to razem ze mną. Piszcie również, czy jest coś innego, co chcielibyście zobaczyć w dużej ilości porcji. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!